Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, a mieścimy się tuż przy Krajowej Dziesiątce, czyli przy drodze łączącej Bydgoszcz z Piłą. No i potem ta droga prowadzi do Szczecina. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na naszej stronie w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Pamiętajcie, każdy towar możemy wysłać w dowolne miejsce w kraju. Pojazdy przyjeżdżają do Was złożone, gotowe do jazdy po przeglądzie zerowym. Jeżeli kogoś interesuje kwestia sprzedaży ratalnej, pamiętajcie, że u nas wszystkie formalności załatwicie bez konieczności wychodzenia z domu. Dzisiaj postanowiliśmy kolejny materiał przygotować dla Was o skuterach, czyli o tym, co jeszcze zostało nam w sprzedaży z rocznika dwa dwadzieścia jeden i dwa dwadzieścia dwa. Wiemy, że od przyszłego roku niestety ceny wszystkich pojazdów, y, dużo się zmienią, będą droższe, mamy już wstępne cenniki i będzie to naprawdę spora podwyżka. Y, Także przedstawiamy Wam wszystko to, co mamy jeszcze w tej chwili do sprzedania. Proszę pamiętać, że y, jesteśmy autoryzowanym dealerem takich firm jak Peugeot, y, Romet, Junak, Zip. Y, Im również mamy pozycję z Motorq oraz I'm Electric. A więc zaczynamy od Peugeota. Najbardziej popularne Peugeoty, skutery pojemności pięćdziesiąt, model Speedfight. I tutaj mamy podstawową wersję, ona występuje tylko w kolorze czarno-szarym i ten skuter kosztuje czternaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt. Skuter Peugeot Speedfight pięćdziesiąt. E, wszystkie pozostałe Speedfighty są, to są wersje tak zwane Sportline i one kosztują czternaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt i mamy wersję w czarnym macie. Tutaj prezentujemy w czarnym macie bardzo popularny model. Potem biało-złoty, również z czarnymi, w sumie biało-złoto-czarny.
Również cena czternaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt oraz wersja Motul, czyli w malowaniu czarno-czerwonym z, dodatka-, z dodatkami białymi w barwach, y, Motula. I ten skuter też kosztuje czternaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt. I ostatnim skuterkiem, jaki nam został z Peugeota, to Peugeot, y, Django sto dwadzieścia pięć w takim retro stylu, bardzo fajnie się prezentuje, skórzana kanapa, to jest już sto dwadzieścia pięć z A B S-ami i on kosztuje siedemnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt. To jest to, co mamy z Peugeota w tej chwili na stanie. Cofniemy się teraz w tamtą stronę do elektryków. Mam już informację z Peugeota, że będzie niestety spora podwyżka cenowa. Nie wiemy jeszcze ile, ale tysiąc złotych to najmniej. No i teraz przechodzimy do pojazdów elektrycznych. Skutery elektryczne rejestrowane na pięćdziesiątkę i tutaj pierwsza pozycja to Barton Energy. Cena sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć w kolorze biało-zielonym. Kolej, kolejny skuter to jest z firmy Motor Q, tak zwany E-Max. On kosztuje siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ma lepszą baterię. I tutaj kolejny pojazd to również E-Max, ale z firmy Barton. On już ma wyjmowaną baterię i miejsce na drugą baterię. On kosztuje dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w kolorze biało-zielonym, bardzo fajnie wykonany, oparcie na podłodze, takie dodatki. Bardzo fajnie to wygląda. Kolejnym pojazdem jest Barton Energy dwa zero, cena sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć w kolorze zielono-grafitowym. Dalej pojazd z A M Electric, tak zwany S trzy za dziesięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest, jak pamiętam, na silniku Boscha napęd. Bardzo dobry skuter. I jeszcze dwie sztuki Bartona Energy w kolorze zielono-grafitowym za sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo popularne skutery. Tutaj mamy dwie pozycje z firmy A M Electric. Tutaj to są takie najtańsze skutery z homologacją. W tej chwili kosztują sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Ich zaleta to to, że są lekkie. Bardzo chętnie panie na, nie, na nich jeżdżą, bo są po prostu bardzo lekkie. sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz mamy duże skutery, czyli skutery na osoby troszeczkę większe albo na dwie osoby. To są modele Barton Falcon w pojemności, w pojemności pięćdziesiąt oraz Barton Falcon w pojemności pięćdziesiąt w drugim kolorze. Tu mamy Torque Formax, to jest też duży, fajny skuter. Przepraszam, nie powiedziałem, ile Barton. Barton kosztuje siedem tysięcy dziewięćset, a Formax skuter pięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj mamy ostatnią sztukę skutera sto dwadzieścia pięć z firmy Zip i on kosztuje siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w kolorze niebieskim. Ostatnia sztuka skutera sto dwadzieścia pięć. I teraz przejdziemy do, do mniejszych skuterów pięćdziesiątek. Tu nam naprawdę już niewiele zostało. Mamy Romet siedem dwa siedem, to jest bodajże z tego rocznika, musiałbym sprawdzić. pięć pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest wszystko na kołach dziesiątkach, pięćdziesiątka w czterosuwie. Dalej Barton Galactic z tego roku, dwudziesty drugi rocznik, sześć sto czterdzieści dziewięć. Dalej ostatnia sztuka Zip Tops R S za pięć pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, również mały skuter na kołach dziesiątkach w kolorze czerwono-czarnym. Dalej mamy trzy sztuki bardzo ciekawego skuterka. On jest na kołach dwunastkach. To jest Zip Tops Plus. On jest z rocznika dwa dwudziestego pierwszego i ma dobrą cenę, bo pięć czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć to jest dobra cena za skuter na kołach dwunastkach. I potem mamy jeszcze trzy sztuki skutera z firmy Junak, model sto osiem. To jest tutaj ten, ten i ten w wersji niebieskiej, szarej, grafitowej i czerwonej za sześć pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest również skuter na kole dwanaście w pojemności pięćdziesiąt, e, oczywiście chłodzony powietrzem. No i z tej strony mamy też takie skutery trójkołowe, bardzo ciekawe, model Barton e, Tres, wypadła mi nazwa, przepraszam. On kosztuje siedem tysięcy sześćset czterdzieści dziewięć złotych, trójkołowy do rejestracji. O, to jest oczywiście elektryczny, bardzo popularny, z tyłu kuferek. Drugą pozycją jest I'm, z I'm Electric, to się nazywa e, Life dziewięćset, dziewięćset watów. To jest też bardzo podobny skuter, e, z tym, że on ma z tyłu koszyk. Też bardzo ciekawa pozycja. I ostatnia pozycja to jest Faster Max z Electroride'a. To jest ta sama firma, co robi dla nas e, Frosty i Pixie, czyli skutery zabudowane. E, Tutaj mamy, ten skuter kosztuje dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, również skuter elektryczny, ale pamiętajmy, że ten skuter posiada certyfikat medyczny. Co to znaczy? Że nie rejestrujemy go, że nie opłacamy ubezpieczenia, jeździ maksymalnie dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę i możemy się nim poruszać zarówno po drogach, jak i po chodnikach. Skuter z certyfikatem medycznym i jeszcze bardzo ważna informacja, można na niego dostać dofinansowanie do siedemdziesięciu procent. Spokojnie, e, słyszeliśmy, że trzeba złożyć odpowiednie wnioski, e, chyba w mopsie, ale to trzeba po prostu ten temat zbadać. To jest, jeszcze raz powtarzam, e, skuter elektryczny z firmy Electroride, czterokołowy z certyfikatem medycznym. To by było na tyle, jeśli chodzi o skutery, jakie w tej chwili mamy. No być może uda nam się jeszcze w tym roku zdobyć jakieś skalpele albo, albo galaktiki z firmy Barton. Nie ma co spodziewać się, że te ceny jakoś spadną poniżej pięciu tysięcy złotych, bo po prostu te ceny rosną z uwagi na wysoki kurs dolara. Dziękuję za uwagę, zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały świat.